Witajcie, moi drodzy questownicy, z tej strony Venre i zapraszam Was do drugiego odcinka serii Gramy za 500+. Po naszym pierwszym odcinku odniosłem wrażenie, że temat Was generalnie interesuje, więc stwierdziłem, że tym razem ograniczę jeszcze bardziej budżet, żeby zmieścił się nam w nim na przykład monitor poleasingowy. Przez to wrzuciłem Athlona 2 X2 250, który zamiast 100 kosztuje około 40 zł, oraz Nvidia GT 430, która również jest do kupienia za około 30-50 zł na Allegro. Jak widzicie, do LoLa takie specki wystarczają w 100% i nie ma się tutaj w ogóle czego oszukiwać, dlatego że w pierwszym filmiku widziałem, że nasza karta graficzna po prostu się nudzi, więc ewidentnie do takich prostych zastosowań była po prostu za silna. Procesor również właściwie działał głównie na dwóch rdzeniach, więc uznałem, że skoro grają tylko dwa rdzenie, to czemu nie kupić czegoś, co ma dwa rdzenie? Dlatego postawiłem na tego Athlona. Jest to Athlon kompletnie budżetowy, także możecie go kupić naprawdę tanio z chłodzeniem. Jak widzicie, ustawienia zrobione zostały takie trochę mieszane. Mamy gdzieś tam medium, gdzieś tam high. Natomiast generalnie gramy Full HD, to znaczy mamy naprawdę wysoką rozdzielczość jak na takie podzespoły. Jak widzicie, na Summoner's Rift mamy około 60 FPS-ów. Generalnie, tak jak najwięcej spadło, to spadło do około 45 i to w takim naprawdę gęstym momencie, ale wciąż utrzymywana była płynność całej animacji. Nie było momentów, w których to się po prostu zacinało na amen. Także byłem pod pozytywnym wrażeniem. Tutaj również ta karta graficzna niespecjalnie działa, pomimo tego, że jest to karta graficzna, która początkowo na rynek wchodziła z przeznaczeniem kompletnie biurowym, ponieważ ma ona 1 giga, ale pamięci DDR3. Także jest to pamięć, która ma niezwykle niską przepustowość w porównaniu do GDDR5. Natomiast wciąż dla takiej gry jak League of Legends jest ona wręcz idealna, ponieważ posiada ona specyfikacje, które odpowiadają tym, które są rekomendowane przez producenta, a nawet trochę je przebija, bo właściwie ilość pamięci przebija dwukrotnie. Jak widzicie, na razie wszystko wygląda w miarę w porządku. Tym razem również musiałem nagrywać monitor kamerą, natomiast mam nadzieję, że Wam to tak bardzo nie przeszkadza w tych testach. Ja powiem szczerze, że byłem zadowolony, dlatego że ograniczając koszta o właściwie sumarycznie około 150 zł, jesteśmy w stanie kupić sobie na przykład w takim zestawie jeszcze monitor, bo zakładam, że również możecie go nie mieć na przykład. Więc w tej sytuacji jakiś poleasingowy 19-calowy monitor w rozdzielczości powiedzmy 1440 na 900 jest w zasięgu tego budżetu, nawet niespecjalnie go przekraczając, bo jeżeli przekroczycie na przykład taki budżet o 50 zł i weźmiecie sobie monitor za 200, To już wtedy jesteście w stanie złapać się na coś z wyższą rozdzielczością i coś nieco świeższego. Natomiast jeżeli jesteście w momencie, w którym jednak nie ma takiej opcji, to na pewno będziecie zadowoleni też i z takiego monitora, który jest bardziej budżetowy. No jak widzicie, moja Morgana to nie jest szał. No jestem silverem, więc nie porażam na pewno. Ale chciałem wam tylko i wyłącznie pokazać, jak to będzie działało ze strony animacji i techniki, dlatego zawsze wybierałem miejsca, w których coś się działo. Ponieważ chodzenie zwykłe po lejnie tak naprawdę nie odwzorowuje tego, czego naprawdę szukamy, czyli płynności w momentach takich, powiedzmy, definitywnych, tam gdzie ona musi być, żeby zawalczyć i żeby ta gra była przyjemna. Także jak widzicie tutaj nawet przy flashowaniu i dużej ilości animacji, nawet przy ulti Gangplanka, jestem w stanie przeżyć to, co się dzieje i nawet widzieć to, co się dzieje, także mam kontrolę nad sytuacją, chociaż FPS-y lekko spadają, bo spadają do okolic 50, 47. Tak jak mówiłem wcześniej, maksymalnym spadkiem, którego doświadczyłem, to było to spadek do 45 FPS-ów, więc nie było tragedii. Ale jeżeli jesteście ludźmi, którzy mają jednak taki nacisk na to, żeby mieć 60, no to jeszcze jest opcja obniżenia detali. Ale tak jak w poprzednim filmiku po prostu tego nie zrobiłem, bo chciałem, żeby to jednak jakoś wyglądało. Pomimo wszystko. Także tutaj też widać, że gdzie jest większa akcja, tam są lekkie spadki, ale nie są to spadki, które nie pozwalają nam na kontrolę nad sytuacją. Także byłem zadowolony z tego testu, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że zastosowałem kartę z zupełnie innej w ogóle, zupełnie w ogóle innego marketu, innego rynku, bo jest to jednak rynek biurowy, a nie nawet budżetowy dla graczy. Także można powiedzieć, że karty biurowe dzisiaj na pewno będą dobre do LoLa. Tak samo najprawdopodobniej karty zintegrowane z procesorami Intela będą w porządku. W ramach śmieszków odpaliłem też na tym zestawie Wiedźmina. Uznałem, czemu nie, mam go na dysku, zobaczymy. No niestety miałem 10 FPS-ów w okolicach 10, 14, 17 to był taki maks, który byłem w stanie wycisnąć. Oczywiście mam ustawioną najniższą możliwą rozdzielczość, która się skalowała z moim monitorem oraz wszystko wyłączone, wszystko na niskie, także tutaj nie ma szału. Natomiast, co ciekawe, dało się chodzić. Może i nie próbowałem żadnej walki, ale nawet w trakcie deszczu widać, że to tak naprawdę karta graficzna w tym scenariuszu jest problemem, a nie procesor, bo procesor jednak miał jeszcze trochę w sobie, powiedzmy, soku, żeby coś jeszcze wyświetlić. Natomiast jak widzicie, nie jest to na pewno rozgrywka komfortowa. Można tak powiedzieć bez dwóch zdań.
Ale da się włączyć, co jest dość ciekawe. Przede wszystkim byłem też ciekaw, jak zachowa się ta karta obciążona maksymalnie i sięgnęła około 70 stopni. Więc nie jest to wynik, który w żaden sposób zatrważa, ponieważ ma ona bardzo małe chłodzenie, bo jest to biurówka, więc jest to taki mały wiatraczek, wręcz wielkości tych chipsetowych. Zbliżamy się już do końca naszego testu. Tutaj dostałem freeza, nie wiem dlaczego, ale na jakiś czas mój ekran się zaciął, natomiast potem to ruszyło dalej jakby nigdy nic. Wydaje mi się, że to kwestia karty graficznej. I dopływając do brzegu, kończymy naszą dzisiejszą recenzję i test. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą takie testy, żeby poglądowo zobaczyć, czego tak naprawdę potrzebujecie, żeby grać w gry, w które gracie i nie zmarnować pieniędzy, które normalnie przeznaczylibyście na coś zupełnie innego. Narka.